Przed nami kolejna wędrówka po ulicach i innych ciekawych zakątkach Gdańska. W jej trakcie postaramy się wykazać, że śladów dawnej i współczesnej obecności Kaszubów jest w tym mieście jeszcze wiele.
Naszą szpacera po Gduńsku zaczynamy od konkatedralnej Bazylici Mariackiej. Ta najpotężniejsza gotycka budaceju w mieście przynależy do największych europejskich świątniców. W nim kościele został pochowany Arndt Dickmann, który w służbie króla Zygmunta trzeciego Wazę był admirałem polskiej floty. Komandyrował nią w czas dobitnej bitwy morskiej pod Oliwą w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku. W dni po bitwie odznaczyli się chwalebno Kaszebi, których wiele służyło na polskich okrętach. To prawie okrętnik Kaszeba, jak no pierwszy wdzarł so na szwedzki admiralski okręt i dobył admiralską chorągwię.
Z kościoła Mariackiego od ćwierćwiecza w ostatnią niedzielę kwietnia na pamiątkę męczeńskiej śmierci świętego Wojciecha w roku dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym odbywa się coroczna, około dziesięciokilometrowa pielgrzymka do wzgórz patrona Polski w podgdańskim Świętym Wojciechu. W tej pielgrzymce do patrona archidiecezji gdańskiej biorą liczny udział również Kaszubi gdańscy, którzy w barwnych strojach i z flagami akcentują swoją odwieczną obecność w tym mieście.
Nigle wybierzemy so w południowej dzielnicy Gduńska, nie możemy nie wspomnąć o sedzbie Gduńskiego Partu Kaszubsko-Pomorskiego Zrzeszeniego przy ulicy Szewści, w bezpośrednim sąsiedztwie Bazyliki Mariackiej. Swojego czasu mieszczała się tu wydawizna, która była ważnym ośrodkiem wydawniczym książków o tematyce kaszubsko-pomorskiej. W budynku nim mieści się też kaszubski krumik, gdzie turyści mogą kupić pamiątki sparłączone z kaszubską kulturą. Na budynku nim, od strony ulicy Świętego Ducha, je tyfla poświęcony ojcu kaszubskiego regionalizma Florianowi Cynowie, który żył w latach tysiąc osiemset trzydzieści jeden do tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden. W Nyto między Gduńska mieszkał on i drakował swoje dokozy. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku w drukarni Wedela została wydano jego rozmowa Polucha z Kaszubą, w której przedstawił skomplikowany stosunki między Kaszuboma a bracinama Poluchoma. Przynależy też nadci Ò gazétnikù i pòéce Hieronimie Jaroszu Derdowsczim, aùtorze słôwnégò kaszëbsczégò epòsu ò panu Czorlińsczim, co do Pùcka pò sëce jachôł. Miesca czile rozdzélów zlokalizowôł we Gduńskù i Òliwie, ùwzglãdniającë apartną rolã najégò gardu dlô całégò kaszëbsczégò swiata. Derdowsczi je téż aùtorã kaszëbsczégò himnu, chtëren zaczinô sã słowama „Tam, dze Wisła òd Krakòwa”, a do chtërnégò mùzykã napisôł Feliks Nowowiejsczi. Z ùlicë Swiãtégò Dëcha czerëjemë sã w stronã kanału Reduni. Rzéczi, chtërny jeden dzél òd wëżi siedmset lat płënie òd gduńsczégò Pruszcza do Gduńska nowim kòrëtã, kanałã, wëticzonym przez Krzëżôków w latach tysiąc trzysta czterdzescë òsem do tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery. Ta nôbarżi robòtnô z najich kaszëbsczich rzék, òbspiéwónô we wiele kaszëbsczich legendach i mitach, wpłiwô nym kanałã do Mòtławë w òkòlim dôwnégò gardu gduńsczich ksążąt.
W pobliżu kanału Raduni, przy ulicy Korzennej, usytuowany został renesansowy ratusz staromiejski. W tym obiekcie mieściły się w dwudziestym wieku instytucje współpracujące z ludowymi twórcami Kaszub i Pomorza. Wtedy też była to siedziba Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i Klubu Studentów Pomorania, który w tym miejscu w dwa tysiące dwunastym roku obchodził pięćdziesięciolecie istnienia. Ratusz Staromiejski to dziś miejsce, gdzie odbywają się ważne dla społeczności kaszubskiej wydarzenia. To tu między innymi wręczane są takie odznaczenia jak Skra Ormuzdowa, Medal Stolema, Budziciel Kaszubów i inne.
Ze staromiesczégò retusza przechôdómë na Drzéwny Tôrg. Pò drodze przestôwómë przë pòmnikù Jana Trzecégò Sobiesczégò, króla, chtëren jak niżóden jiny zapisôł sã w lëdowi kaszëbsczi tradicëji za ùdzél kaszëbsczich regimentów w bitwie pòd Wiedniã, a chtëren w tysiąc sześćset òsemdzesątym piątim rokù dostôł òd swòji sostrë Katarzinë zómk w Rzucewie na nordowëch Kaszëbach. Przë Drzéwnym Tôrgù miescy sã Dodóm Prasë, w chtërnym ju w piãtdzesątëch latach dwadzestégò stalata miescëła sã redakcjô dwùtidzénnika Kaszëbë, a téż pózni miesãcznika Litery, sparłãczonëch z Kaszëbskò-Pòmòrską Spòlëzną. Dzysdnia Dodóm Prasë je sedzbą Dziennika Bałtyckiego, nôwikszi regionalny gazétë Pòmòrzégò. Szerok pòjãtô kaszëbskô tematika przebiwô całi czas na szpaltach ti gazétë.
Pomorze, jak wiemy, jest wielokulturowe, ale dla największej na Pomorzu gazety regionalnej, no, Kaszubi są szczególnie ważni. Stąd i w e, najlepszym obszarze i dniu, e, czyli w piątek w magazynie Rejsy, najbardziej prestiżowym, ta tematyka znajduje swoje e, miejsce w reportażach, ale też, co jest szczególnie ważne, kaszubski dodatek Norda, dołączany do ośmiu tygodników Dziennika Bałtyckiego. Od niedawna też za sprawą mojej osobistej decyzji reaktywowany także i dołączany do tygodnika Trójmiasto, bo taka też była wola i oczekiwania Kaszubów mieszkających w Trójmieście, ale też w powiecie gdańskim, mam na myśli Kolbudy, Przywidz i te okolice. Także od strony oczywiście publicystycznej, ale też tej edukacyjnej i dokumentacyjnej, co jest dla Kaszubów szczególnie ważne, no bo też w miejscu jesteśmy szczególnym i misję taką i społeczną, i edukacyjną, oprócz informacyjnej i kontrolnej, jak najbardziej realizujemy. A to, że tematyka kaszubska i kaszubszczyzna w ogóle ma dla mnie osobiście i dla Dziennika Bałtyckiego niebagatelne znaczenie, świadczy fakt wydania przez nas właśnie w lipcu tego roku książki przekładu Nowy Testament pò kaszëbskù w przekładzie ojca Adama Sikory bezpośrednio z języka greckiego. Zależy nam na tym, żeby trafiła ona pod kaszubskie strzechy, a dla mnie osobiście też jest jak, jakby takim wypełnieniem testamentu Jana Pawła drugiego, który w osiemdziesiątym siódmym roku mówił, żebyśmy jako Kaszubi strzegli tych wartości i tego dziedzictwa, które stanowią o naszej tożsamości. W tym właśnie roku miałem to szczęście przekazać Janowi Pawłowi drugiemu na Zaspie replikę figurki Matki Boskiej Sianowskiej.
Znajdujemy się przed nowym ratuszem Gdańska, dawną siedzibą Klubu Studentów Wybrzeża Żak, w którym obraduje aktualnie Rada Miasta Gdańska. Najważniejszymi odznaczeniami przyznawanymi przez miasto Gdańsk są medale świętego Wojciecha i Mściwoja drugiego, ostatniego księcia kaszubsko-pomorskiego. Wielu działaczy kaszubsko-pomorskich jest laureatami tych wyróżnień.
Tragednym epizodã pierszégò dnia drëdżi swiatowi wòjnë bëła òbrona pòlsczi pòcztë we Gduńskù. Większosc z wëżi pięćdziesanti òbróńców to bëlë drżeniowi gduńszczanie i Kaszëbi. W pierwszych minutach biôtczi Dżinie dowódca òbronë Konrad Gudersczi. Dowòdzenié przejimô pòchòdzący z pòdkartësczégò Gòrączëna Alfons Flasëkòwsczi. Pò cztërnôstu gòdzënach nierówny biôtczi pòcztowcë kapitulują. Wiãkszosc òbróńców z dowódcą Flasëkòwsczim na przódze òstaje w bestialsczi spòsób rozstrzelónëch we Gduńskù. Miejscã jich wiecznégò spòczinkù je smãtôrz òfiarów hitlerizmã na gduńsczi Zaspie. W òkòlim Sanowégò Tôrgù mieszczą sã zabùdowania sostrów Elżbietanków, a na jich bùdinkù je tôfla pòswiãconô pelplińsczémù biskùpòwi sufraganowi, a dzys Bòżémù Słëdze, ksãdzu Kònstantynowi Dominikòwi, chtëren internowóny przez Niemców ùmarł tu w Strëmiannikù tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego rokù. Jesmë przë kòscele swiãtégò Ignacégò Loyolë we Gduńskù Òruni, dôwni Stôrëch Szkòtach. Bëła tu w siedemnastëch i òsemnastëch stalatach słôwnô szkòła z céchama akademie, zwónô jezuicczim kòlegium. Òsoba ksãdza biskùpa Kònstantina Dominika je sparłãczonô z jezuicczim kòscołã. Co rok gduńsczi Kaszëbi pòtikają sã w dzysdniowi kòlegiace na dôwnëch Stôrëch Szkòtach na mszã swiãtą, żebë ùpamiãtnic roczëznã smiercë Bòżégò Słëdżi.
Ksiądz Konstantyn Dominik czczony jest przez miejscową ludność, szczególnie przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, jako kandydat na ołtarze i ta budowla, która znajduje się tuż obok kościoła, poświęcona jest właśnie jego imieniu. Jest to dom sługi Bożego Konstantyna Dominika. Tutaj zasłynął jako znakomity spowiednik przede wszystkim, mniej może mówca. Za chwilę ujrzymy ambonę, z której przemawiał. Zobaczymy również konfesjonały, w których spowiadał. Dominik znał wiele języków i korzystał z tego atutu ogromnego. W Oruni spędził wprawdzie zaledwie rok swojego wikariatu, po czym przeszedł do innych funkcji, innych prac, między innymi jako prorektor, a potem rektor seminarium duchownego a w Pelplinie, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku biskup sufragan tamtejszy.
Niedaleko stąd znajduje się pusty już grób po biskupie Konstantynie Dominiku. Biskup Konstantyn y, zażyczył sobie, aby po wojnie, bo był przekonany o tym, że ta wojna skończy się y, kiedyś, został pochowany tam, gdzie znajduje się symboliczny, czy też nie tylko symboliczny grób jego konfratrów, mianowicie na cmentarzu, na wolnym cmentarzu w Pelplinie, nie zaś w katedrze pelpińskiej. I tam rokrocznie przyjeżdża tłumnie młodzież, szczególnie maturalna, przedmaturalna, by modlić się na jego grobie o niezbędne łaski.
Wracającë do jezuicczégò kòlegium, nôleżno je rzec, że westrzód jegò słôwnëch szkólnëch przënôlégô nadczidnąc pòchôdającégò z Pòdlasa Gabriela Rzączyńsczégò, zwónégò pòlsczim Pliniuszã. W swòjim dokôzu o przyrodzie polskiej, napisónym w łacëznie, pòdôwôł niechtërne nazwania w pòlsczim i kaszëbsczim brzëmienim. W nym kòlegium ùczëło sã wiele przedstawicélów miescowi kaszëbsczi szlachtë, westrzód chtërnëch przënôlégô nadczidnąc ùrodzonégò w pòdkòscérsczim Bãdominie Józwa Wëbicczégò, ùtwórcã pòlsczégò nôrodnégò himnu, czë téż Jakùba Wejera, fùndatora wejrowsczi Kalwarëji. Wiedzec je téż, że zôkón kartuzónów ùmieszcziwôł tam biédnëch ùczniów z familiów pòddónëch klôsztorowi, zagwësniającë jima fùl ùtrzimanié. Czerëjącë sã na pôłnié traktã swiãtégò Wòjcecha, przëstôwómë przë widzałim bùdinkù, w chtërnym òd tysiąc dzewieńcet dwùdziestégò rokù miescëła sã drëkarniô pòlskòjãzëczny Gazety Gdańskiej i dze téż drëkòwóno dodôwk Drużba, redagòwóny w kaszëbsczim jãzëkù. Òrunia, robòtnikòwé pòdmiasto Gduńska, biwszô dzélnica, dze westrzód jinëch mieszkało tu wiele òsadłëch pò tysiąc òsemset dzewãdzesątim rokù robòtników z niedaleczich Kaszëb i Kòcewia. To prawie na zôczątkù dwùdzestégò stalata Kaszëbi wëkòpelë kanał parłãczący dwa dzéle Martwi Wisłë, dôwający mòżlëwòtã ùtwòrzeniô nowégò òbrëmiu dlô hôłindżi we Gduńskù. Do dzysdnia nazéwô sã òn Kaszëbsczim Kanałã.
Bardzo charakterystyczne jest zlokalizowanie tego kościoła poniżej lustra kanału Raduni, o czym świadczy fakt, że kościół poprzedził czasy krzyżackie, że to wcześniej już pomyślano o tym, by chwałę świętego męczennika tutaj właśnie na terenie Pomorza utrwalać jakimi sposobami, jakimi tylko się dało.
Widzimy tutaj na planie pierwszym świętego Wojciecha, który czyta jakby mszał, ale gdy dobrze wpatrzymy się w słowa tam zawarte, wyczytamy Bogiem sławiena Dziewica Maryja. Trafił tu podobno jako dar Jana trzeciego Sobieskiego, który wielokrotnie przejeżdżał przez miejscowość Święty Wojciech i na pewno tu się zatrzymywał. A przecież to nie jedyny ślad obecności Pomorzan i Kaszubów w tym miejscu, bo przecież o tu nad zakrystią mamy złocącego się gryfa pomorskiego, który jest także jedną z ozdób. I gdyby bliżej przyjrzeć się tekstom, treściom, rozmaitym detalom wystroju wnętrza tego kościoła, również freskom, które ukazują jego męczeńską śmierć na ścianach, to tych elementów poznamy bardzo wiele. Zwykle co roku w okolicy dwudziestego trzeciego kwietnia są te znane odpusty wojciechowe, na które ściągają także Kaszubi.
Nasza podróż po gdańskich miejscach związanych z kaszubskością nie kończy się jednak na południowych rejonach miasta. Już teraz zapraszam Państwa na trzecią część filmu, w której bez trudu przyjdzie nam wypatrywać kolejnych śladów Kaszubów w Gdańsku.
Ja kocham Gdańsk, jeśli tańczysz. Ja kocham Gdańsk, ja kocham Gdańsk, jeśli tańczysz. Nen piękny czas, nen po prawdzie piękny czas, znowu czeja nen wiatr. Gdy wszedł ci noce, ledzę, ja ci nie znaję, ja ci już nie pamiętam. To ty był, ty człowiek.